Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się utworem zespołu Myslovitz pod tytułem Nienawiść. Ale słowem wstępu, do tego utworu przymierzałem się już parę razy, nawet go kilka razy nagrałem, z czego ostatnia wersja miała chyba z pół godziny, bo gadałem sobie na, na, na początku. A to ze względu na to, że ten utwór yy, ma dla mnie taki emocjonalny charakter, a ze względu na to, że yy, chciałem go w ogóle dedykować jednemu z naszych patronów, którego już niestety z nami nie ma, Maćkowi. I przy okazji właśnie um, wykorzystać ten utwór do podziękowania Wam e, za to, że po prostu jesteście, że oglądacie nasz kanał, e, za wszystkie interakcje, które macie tutaj z nami, że piszecie mi komentarze, że dajecie łapki w górę, że dajecie znać, jak Wam idzie z tą gitarą. I przede wszystkim pamiętajcie o tym, że ten kanał to jest interakcja nie tylko, że Wy mnie oglądacie, ale ja Was też kojarzę. Jak ktoś napisze właśnie komentarz, że a tutaj sobie zaczął grać dzięki naszemu kanałowi, a że ktoś ma, nie wiem, w ramach rehabilitacji bierze i gra na gitarze i to mu pomaga. Um, pamiętajcie, że to motywuje nie tylko Was, to, że oglądacie tutaj ten kanał, nie tylko Was do pracy, ale mnie też. Jeśli widzę po prostu fajne, miłe słowa, no to po prostu aż chce się żyć. W tamtym roku... Um, we wrześniu zaczęła mnie strasznie siepać właśnie borelioza i tak się jakoś nie mogłem zabrać, zresztą widzieliście po odcinkach, że jakoś tak po prostu mniej było tych odcinków. Zaczęło mnie strasznie dopadać, połowę ciała mi zaczęło po prostu paraliżować, drętwieć mi zaczęła właśnie lewa ręka, także nie mogłem sobie akordów złapać i tak dalej. No ale doszliśmy do tego, co się dzieje. Wcześniej już zresztą miałem boreliozę, tylko tą neuroboreliozę. I nie mogłem wpaść w ogóle, że to przez to, już zacząłem się trochę przerażać, ale właśnie te wszystkie interakcje, które mamy między sobą, to, że właśnie napiszecie mi jakieś miłe słowa, że wam się podoba, że dajecie radę, że wam to gdzieś tam pomaga i tak dalej, to mnie też po prostu motywuje do nagrywania. Więc e, dzisiejszy odcinek, tak jak mówię, jest dedykowany Maćkowi i to jest podziękowanie dla Was za to, że po prostu tutaj jesteście, że jesteście fajni. Cieszcie się każdą chwilą, dobrą i złą. Pamiętajcie, że w złych rzeczach, nawet tych właśnie najgorszych, są jakieś lekcje, które możemy się nauczyć, które możemy wyciągnąć, żeby zastosować w swoim własnym życiu. I co? Lecimy z dzisiejszym odcinkiem! Do zagrania utworu potrzebujemy trzy akordy. A-moll, F-dur i C-dur. Bicie oryginalne to jest pięć razy na zmianę i na końcu na dół góra, czyli F i C. A, F i C. Ale że zrobimy sobie to w takiej wersji bardziej mojej, takiej bardziej ogniskowej, to bicie trzy razy na dół, raz do góry i to całe długie bicie, czyli trzy razy na dół, raz do góry, do góry, na dół, do góry, na dół, na dół i do góry. Czyli mamy A, F i C, całe bicie A, F i C. I nagle skończy się to wszystko, w co wierzysz, co kochasz, zasypie śnieg. Dziki uniesie cię wiatr, upuści cię nagle, uderzysz, ufałeś mu tak. Ale ty nigdy nie poddasz się, ale ty nigdy nie poddasz się. I drogie dzieciaczki, to byłoby na tyle w dzisiejszej lekcji. Mam nadzieję, że lekcja Wam się spodobała. Na razie trzymajcie się, patki, miłego dnia i sorry za przydługawe intro.